Na, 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 na. Co? Tak, bo dzisiaj Minecraft, ale jesteśmy na latającej wyspie. Skąd się tutaj znalazłem na survivalu? Otóż już wam wyjaśnię. Proszę, wychodzimy z Minecrafta na początku. Wchodzimy na, na mój świat. Dobra, jesteśmy tutaj. Dobra. Skąd się tam znalazłem? A więc zbudowałem mechanizm. Potrzebny nam do tego mechanizmu detektor, blok szlamu, lepki tłok i byle jaki blok. Ja na przykład wezmę wyporywany andezyt i do tego krzesiwo. To są potrzebne materiały. No dobra, jak to zbudować? A więc zaczynamy naszą zabawę. Stawiamy blok i naokoło o jedną kratkę. Niszczymy ten blok. Bierzemy tutaj. O, i mamy już. Stawiamy blok szlamu, detektor, żeby ta czerwona kropka była skierowana do góry. Tłok, niszczymy szlam pod spodem. Stawiamy to. I teraz po każdej stronie robimy to. Detektor skierowany do dołu, czyli czerwona kropka. Do dołu i tak ze wszystkimi tutaj. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. Gotowe. Stawiamy to. I co nam została zapalniczka. I proszę bardzo. Mamy zbudowaną maszynę. I dzięki tej maszynie poleciałem na samą górę. Czy to na pewno jest najwyższa wysokość? Zaraz wam to udowodnię. Wchodzimy, bo tutaj gram na Rimsach, bo na starej wersji no nie mogę <laughs> zrobić, więc postanowiłem, że zrobiłem to na Rimsach. W ogóle zrobię fajną mapkę sobie wgrałem na tych Rimsach. Będą, będzie z tej mapki odcinek, ale to w innym odcinku. Jak na razie mamy inną serię.
Ale i tak to jest Minecraft Rims. Dobra. Czy to na pewno jest? Chowamy? A czekajcie. To tutaj. A w sumie... Dobra, musimy wziąć jakiś blok. Przynajmniej jeden blok. Gdzie jest wyjście? Tutaj. Skąd... Czy to prawda? Otóż popatrzcie, mamy limit wysokości budowania to trzysta dziewięćdziesiąt bloków. Więcej nie mamy. Jak, jak spadniemy, to zginiemy. Więc... I skąd pewnie pytacie się, skąd bierzemy bloki? Otóż co dzień, jeżeli przetrwamy, to wtedy możemy wziąć z kreatywa różne po-, mat-, potrzebne materiały. No i dziś... Więc ja wpisuję już tutaj nam kreatywa. No i tutaj co? Nie wziąłem łóżka, więc weźmiemy łóżko. A, dobra. Postawimy. Chociaż nie, bo w-, później weźmiemy na łóżko. Dzisiaj myś-, będzie, będziemy rozbudowywać. Weźmiemy na pewno dużo dirta, bo mało wziąłem. Takiego zwykłego i trawy. Żeby ta wyspa też miała jakiś sens. Weźmiemy sobie diamenty, jakieś ulepszenia. A i we-, ja myślę, że weźmie, we, ja bym wziął jeszcze te butelki z expem. Bo dzisiaj będziemy farmę robić. Tak. Portal do Netheru, jeżeli będzie jeszcze czas, to zrobimy, oczywiście. Więc wezmę obsydian. Obsydian będzie tutaj. Żeby to zapalić, to nie będziemy, nie weźmiemy krzesiwa, tylko popatrz, nie wiem, czy zgadniecie, ale nie trzeba używać krzesiwa, żeby zapalić. Ani drewna, ani lawy. Nie trzeba. No to pytacie się jak? Kulą ognistą.
Dobra. Skrzynię nie, ale weź... Yy, trochę weźmiemy... Tutaj weźmiemy już do skrzyni trochę drewna. Dobra. Tutaj biblioteczki mamy. Będziemy potrzebować, bo będziemy... Żeby była ładna, to ścieżka będzie z... No właśnie. Z którego byście wy zbudowali ścieżkę? Z czerwonego cementu, z pomarańczowego, z żółtego, z jasnozielonego, czy z zielonego betonu, czy z ciemnego zielonego, jasnego, czy ta, z którego byście wy zbudowali? No ja myślę, że skoro domek mamy ze żółtego, to, to ja bym myśl, to ja myślę, że ścieżka by była z, yy, z, z błękitnego. Tak mi podpasował. Więc błękitne bierzemy. Beton. Bierzemy na pewno, skoro będzie to farma, to weźmiemy marchewki. Pszenicę mamy trochę, ale weźmiemy jeszcze. I ziemniaki. Dobra. Szukamy teraz diamentów. Tutaj mamy diamenty. W sumie weźmiemy pół staka. Chociaż czekajcie, to będzie dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery bloki myślę, że wystarczą, bo i tak to jest bardzo dużo diamentów. Diaksów inaczej. No dobra. Shulker boxa bierzemy? Czy bierzemy shulker boxa my? Mm, nie do końca, nie. Nie bierzemy. To na pewno nie. Stojak na zbroję. Weźmiemy, bo będziemy mieli zbroję. Zrobimy sobie. Weźmiemy sobie jeszcze jedną ochronkę i ciernie. Ciernie, o tutaj. Ciernie sto jedenaście. Bo z-, i nasiona pszenicy.
Pszenica. Proszę bardzo. I to na dzisiaj tyle materiałów. Wpisujemy survivala. Na dzisiaj to te, tyle materiałów. No i dobra, z tego musimy dzisiaj budować. Znaczy postawię od razu łóżko i spawn pointa. I ścieżkę budujemy. Na początku ścieżkę do farmy zróbmy. Portal do Netheru zrobimy pod sam koniec. A wyprawa do Netheru jutro. Bo pewnie dzisiaj będzie w kolejnym odcinku wyprawa do Netheru. Dobra, myślę, że już możemy zacząć skręcać tutaj, bo po tej stronie będzie farma. Bardzo myślę, że jak na razie możemy zdjąć. A diamenty ze sobą mamy, mamy, więc odłóżmy jak na razie. Chociaż... Nie, nie od-, ja odkładam. To będzie motywacja. Poza tym i tak będzie z tego kilka odcinków, bo, więc muszę uważać. Bo jeżeli zginę, to koniec serii. Koniec. Ale jeżeli chcecie sobie zrobić taką s-, taką, e, wyspę, to ja tutaj poza odcinkiem zbudowałem ten dom. No, fajny wy-, mi wyszedł. Taki sobie zbudowałem. Nie chcę, żeby to był koniec serii. Wybaczcie mi. Ale taką mapkę pobrałem. Dosyć fajna. Będą z tego odcinki. Nie chcę, żeby to był koniec serii, więc za trzecim razem nie będzie już tak. Dobra, widzowie? Bo myślę, żeby się wam spodobała ta seria. A obiecałem wam zrobić portal. W ogóle po co ja zacząłem skręcać znów? To dopiero się nazywa.
Już, wybaczcie mi. Dobra, tutaj już zaczynamy dirta stawiać. Zaczynamy dirta stawiać. Każdy blok jest na wagę złota. Więc musimy to mądrze wykorzystać. Wody nie wzięliśmy. Jezu. Dobra, no to musimy zmienić plany dzisiejszego odcinka. Zmieniamy i się uzbrajamy. Zmieniamy plan odcinka. A to dzisiaj wygląda... Nie wziąłem wody. Więc dzisiaj weźmiemy sobie po enchantowanie. Jak na razie. Let's go. Następny stack leci. Levela. Weźmiemy sobie na trzydziesty. Na trzydziesty sobie nabijemy. Nabijemy. Ale leci level. Jak szybko. Uuu. I trzydziesty. Mamy trzydziesty level. Resztę odkładamy. Więcej nam nie potrzeba. Kiedy indziej. Dobra, jest noc, a więc bierzemy słodkich snów osiągnięcie. Następne. Spróbujemy przejść Minecrafta na tej serii. Jeszcze? Jejku. Dobra, mamy diamenty. Pokażę wam trik. Nie wiem, czy... Znaczy wam pokazywałem taki trik chyba. Pokazywałem.
I spodnie enchantujemy. Kowadło. Gdzie jest nasze kowadło? Ta, ta, tam jest kowadło. Pięknie. Ciernie i ochronka. W sumie po co, nie wiem po co ciernie, nie wiem na co ciernie, ale dobra. Już będzie na to ciernie. Chyba tak się nie pogniewacie. No. Nie, jest złota zbroja. Jak na sam start niezła. W ogóle mieczyk mam ostrość pięć. Wydajność, szczęście. Naprawdę nieźle. A to nic innego chyba nam nie pozostało. Jeszcze to upiększymy, tak? Mam. Więc już nie mogę wejść na kreatywa i wziąć nam tutaj wody. Więc z racji tego, no i taka chyba ścieżka jest niezła. Taka ścieżka jest niezła moim zdaniem. Ciekawe jak jest wam, czy taka ścieżka wam się podoba. Jestem tego bardzo ciekawy. No nam chyba nic innego nie pozostało niż nie iść do Netheru. No dobra. Miało to być na inny odcinek, ale skoro wy... Skoro... Skoro tak los zadecydował, że nie wziąłem wody, bo oczywiście Antek nie może wziąć wody.
Dobra, mamy obsa w sumie, nie po, po co ja tu wszedłem. Nieważne. Od, odkładamy cenne rzeczy, te, które nam nie są jak na razie potrzebne. Stack obsa wystarczy, diamenty jak najbardziej odstawiamy. Tarczę bierzemy, osiem diamentów, jeżeli stracimy, to raczej nic się nie stanie, skoro mamy ich dużo. Poza tym zawsze sobie wezmę. No i dobra. Portal do Netheru będzie tutaj. Zaczynamy. Dokładnie tam będzie. A limit wysokości. Zapomniałem, że tu jest limit wysokości w sumie. To teraz trzeba wykombinować, jak zrobić ten portal. Ale dosyć szybko kopię to obsa przynajmniej. No i jest fajne. W tym. No i teraz co robimy, widzowie? Nie. Musimy jakoś zrobić ten portal. Tylko pytanie jak? Dobra. Bierzemy wodę, żeby zbudować ten portal i elo. Koniec. Gdzie jest woda? Naprawdę było trudno. Kurczę, jak to zrobić? Dobra. Rozwalamy ten blok. Robimy piętro niżej. Gdybyście nie wiedzieli, to już macie sposób, jak robić piętra niżej. Na takich rzeczach. Ha, Dobra, czy robimy skilla, widzowie? Nie, no dobra. Bo ryzykuję, bo na, za drugim razem już się dobra, to był błąd. Musimy jeszcze raz zejść. Dobra. Koniec, dobra. Mamy już to. Mamy to. Widzowie? Jeszcze jedzenie sobie weźmiemy tam. O ile wziąłem je. Nie no, mam jedzenie tam. Musimy tutaj zrobić zejście. O tutaj. Ten tylko tak nie umiem robić. To ma, ma, wie już jak robić. I pozdrawiam mojego, mojego kumpla Tymka. Pozdrawiam cię, Tymek. Ale co? Musimy tutaj zrobić schodki. O, i proszę bardzo, mamy już tutaj piękne schodki zrobione. I tutaj zrobimy sobie portal.
No na serio. Taka wysokość, nie? Nie no, wystarczy ta wysokość. Wystarczy. Na styk. Na styk będzie? Na styk. Jest. Leci, let's go. Let's go. I teraz sztuczka magiczna. Odpalony portal. Zobaczymy, gdzie się zrespimy. Okej. Okay. Nigdy nie lubiłem. I dalej nie lubię. W ogóle creepy dźwięki. Czy tam jest twierdza, czy nie? Szukam, czy tu gdzieś nie ma twierdzy. Nie wydaje mi się, żeby gdzieś, ale jest tam... Dobra, jest tam magma. Dobra, wrócimy się. Bo mam plan. Że co? Że, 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 że co? Ja cię kręcę. Powiem wam. Nether rozwalamy oczywiście. Ja, ja cię kręcę. Nie no. Jak to w ogóle się stało? Powiedzcie mi jak. Ja nie wiem. Po prostu portal do Netheru, naprawdę? Naprawdę? Dobra, niszczymy też tutaj go. Dobra. Widzowie, to by było na tyle, widzowie. Dzisiaj po prostu rozbudowaliśmy naszą wyspę. Trzymajcie się.